Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam was w piętnastominutówce poświęconej grze Marvel versus. Capcom trzy z podtytułem e, Fate of Two Worlds. Mamy tutaj do czynienia z bijatyką, z bijatyką, w którą możemy grać nawet trzech na trzech, znaczy gramy trzech na trzech ogólnie, tak. Em, Jest to crossover, e, z tym, że co mnie cieszy, że nie jest to crossover typu Street Fighter versus coś tam, tylko Capcom versus Marvel, czyli mamy tutaj do czynienia e, tak naprawdę e, z crossoverem uniwersów dwóch różnych, nie że jednej gry kontra Marvel, tylko akurat mamy tutaj, jeżeli chodzi o Marvela, wiadomo, wszelkie jakieś tam postacie wybrane mm, z tego świata, a jeżeli chodzi o Capcom, to mamy tutaj e, postacie z gier Capcoma, przeróżnych gier, naprawdę, e, niejednokrotnie byście się nie spodziewali, że tutaj takie postacie trafią do bijatyki. My weźmy sobie Ryu em, ze Street Fightera, jaką takiego dość znanego tutaj ziomka. Ja sobie wybiorę jeszcze Artura, czyli postać z gry Ghosts and Goblins albo Ghosts and Ghosts, e, jednej z moich ulubionych gier z lat młodości, bardzo trudnej swoje, swojego czasu, tak zwanego trupka. I wybiorę sobie może coś ze świata Residenta, czyli Chrisa Redfielda. Jak widzicie, połączenie dość e, oryginalne. <laughs> Jedna postać z bijatyki, jedna postać z survival horroru lub, lub w tej chwili e, ze strzelanki, czyli jaką jest e, Resident. No i postać z platformówki, można powiedzieć, scrollowanej, czyli e, ten Arthur. I jako przeciwników, jak widzicie, e, mamy między innymi tutaj e, właśnie teraz w tej chwili charakter z gry Okami. No i może przejdźmy do tutaj omawiania tego, co się dzieje na ekranie. Jak widzicie, u góry mamy trzy paski z każdego naszego bohatera i oczywiście przeciwnicy też posiadają swoje trzy paski. Jak widzicie, wszystko jest mega efektowne, dzieje się bardzo tutaj e, szybko. Mm, I wygląda to mniej więcej na tej zasadzie, że postać możemy zmienić w każdej chwili. E, Jak widzicie, oklepujemy teraz Wolverine'a, który em, ten, ten pasek dzieli mu się na dwa, żółty i czerwony. Jakby w tej chwili konsola zmieniła e, swojego gracza, to jest w stanie mu energia odnowić się, gdy gra kimś innym do, do tego czerwonego paska. No, nie wiem, czy to zrozumiecie, myślę, że, do, że troszkę zagmatwałem, ale myślę, że dacie radę tutaj zrozumieć, o co mi chodzi. Em, Jak widzicie, wszystko jest okraszone różnymi jakimiś super kombosami, e, jakimiś różnymi e, pierdami, rozbłyskami. Jest to wszystko naprawdę mega efektowne. Em, Tak naprawdę, żeby pograć bez jakiegokolwiek skilla, bo, bo nie męczyłem tej gry jakoś długo, to da się, da się tak naprawdę em, już tutaj mm, pograć e, nawet i ze znajomymi, bo wszystko jest dość prosto zrobione. Jeżeli ktoś kiedykolwiek miał do czynienia ze Street Fighterem, zna wszelkie jakieś półkola, kol, półkółka, ćwierć kółka, to da sobie tutaj radę. Tutaj mamy kolejną e, walkę z kolejnymi postaciami. Ok.
Przyjrzyjmy się może tak stronie audiowizualnej. Moim zdaniem naprawdę jest to jeden, jedna z lepszych dwuwymiarowych bijatyk. Naprawdę wszystko jest bardzo ładnie zrobione. Tła są ruchome, dużo się rzeczy dzieje w tych tłach. Muzyczka to często i gęsto są remiksy utworów z oryginalnych gier tutaj, które, które mieliśmy w tych grach, z których, z których dane postacie pochodzą. Jak widzicie, trofea oczywiście też mamy. Planszek, na których odbywają się, czy tam areny, na których odbywają się walki, oczywiście też są nawiązaniem do, do tych gier, z, które, z których postacie pochodzą. Jak widzicie, ja sobie tutaj zmieniam w tej chwili postacie. Teraz zagrajmy Chrisem. Ja tutaj akurat będę kombinował, e, uczył się tych ciosów, czyli no tak naprawdę maszował, kombinował różne półkola. No tutaj jakiś super kombos. Chyba miałem odpalić ten celownik przeciwnika, ale, ale za późno się kapnąłem. I jak widzicie, jeszcze ładujemy pasek e, mocy, jakby, że to tak nazwę, który jest na dole. Jak widzicie, e, po mojej stronie level zero, po przeciwnika level trzy. To on odpowiada za siłę tych kombosów i za możliwość łączenia z różnymi innymi postaciami. Czyli niekoniecznie super combo musi być w wykonaniu jednej, jednej z na, po naszej postaci. Możemy to włączyć, że trzech naraz nawet i atakuje. W każdej chwili widzicie, możemy też e, korzystać z pomocy tutaj naszych ziomków, którzy, których mamy w teamie, którzy na moment skakują, bądź możemy też ich zmieniać. Ja może nie będę się wypowiadał w takim fachowym językiem, jeżeli tutaj chodzi o bijatyki, te, te wszystkie terminy właśnie w, w switchach tych postaci i tak dalej i tak dalej, tylko po prostu mówię tak prosto, żeby każdy z was zrozumiał, nawet nie fan bijatyk. Mm, jest tutaj naprawdę sporo fanu, każda postać ma swoją historię, jakieś tam e, demko kończące. Mamy też tutaj oprócz typowo trybu e, grania na jednej konsoli w kilka osób, bądź też samemu w singlu. Mamy też oczywiście możliwość grania online, e, co tak naprawdę wychodzi bez większych lagów, bo nie uświadczyłem tutaj takich lagów. Mamy też tryb misji, które w których wykonujemy poszczególne zadania w odpowiedni sposób, musimy przeciwnika rozwalić, czyli takie swoiste wyzwania. <clears throat> Przyjrzyjcie się tutaj właśnie, wiem, że bardzo dużo się na ekranie dzieje, ale poprzyglądajcie się tym arenom, tym wszystkim. Naprawdę myślę, że jest to gra, e, którą warto się zainteresować, jeżeli lubicie bijatyki. E, Tym bardziej właśnie mnie akurat bardzo podoba się połączenie takich różnych światów, e, jakim właśnie są różne gry Capcomu. E, Bardzo się cieszę, że przykładowo mamy tutaj czy Dante, czy Alberta Weskera z Residenta. Jest tego dość sporo, Morrigan. Także naprawdę znajomych postaci z różnych gier Capcomu rozpoznacie tutaj dość dużo.
Tak naprawdę jeszcze właśnie ze, co wam chciałem dopowiedzieć. Em, gra oczywiście na najwyższym poziomie trudności może nas mocno frustrować, bo tutaj komputer daje radę, komputer, konsola daje radę, ale na takim średnim poziomie już da się spokojnie pograć. Em, jeżeli chodzi o granie online, to w tych godzinach, w których ja grałem, no zawsze jacyś ludzie byli. Nie było może tego zbyt dużo, jeżeli chodzi o przeciwników, em, w lobby, ale dało się pograć. Wystarczyło poczekać tam do pięciu minut, dziesięciu i, i na pewno kogoś mogliśmy złapać, więc ludzie jeszcze w to grają. Em, co też jest jakimś tam plusem. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie klasyczne, dwuwymiarowe bijatyki, to myślę, że jest to kolejny tytuł, którym warto się zainteresować. W tej chwili, jak widzicie, em, mamy em, arenę, na której walczymy. <laughs> Typowo właśnie do Ghosts and Ghosts lub do Ghost Goblins nawiązaną, czyli swoiste zombiaki, które wychodzą gdzieś tam w tle. Jak widzicie, to się wszystko rusza. Z tyłu mamy drabinki znajome właśnie z tej gry. Także jest tutaj tego sporo. Jak widzicie, jakaś kolejna trofka wpadła. Ale naprawdę no, jest tutaj niesamowicie dynamicznie. Em, o tym, że gra posiada trofea, już wspominałem. Mogę jeszcze dopowiedzieć z takich technicznych spraw, że na jednej konsoli możemy grać do dwóch graczy yy, i gra hula w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Jest od dwunastego roku życia, jeżeli chodzi o wyznacznik PEGI, dlatego że mamy tutaj przemoc, mamy tutaj brzydki language, jak to tutaj zaznaczyli na, na pudełku. No i tak jeszcze podsumowując, tutaj w międzyczasie oglądacie, co się dzieje, bo jest tego naprawdę sporo. To dopowiem wam, że mamy według pudełka, bo być może tutaj są poblokowane postacie, nie mam pojęcia, bo jeszcze tutaj tego wszystkiego nie odblokowywałem. Mamy ponad trzydziestu dwóch em, zawodników, że tak to nazwę. Okej. Tutaj jak widzieliście, mamy Spencera z Bionic Commando. Także na pewno rozpoznacie dość dużo tych postaci. Ja w każdym razie bawiłem się z tą grą naprawdę fajnie i myślę, że jest to jakaś tam kolejna z gierek, która na jakieś tam imprezy ze znajomymi, na kanapowe granie będzie się nadawać, bo nie jest jakaś tam trudna w opanowaniu, jeżeli chodzi o e, te wszystkie skille i ogólnie o, o samą grę. Oczywiście wiadomo, że część ludzi z was nie będzie się ze mną zgadzać, e, bo wszystko zależy to, na jakim poziomie chcemy grać. Żeby sobie popykać spokojnie można. Oczywiście na jakimś tam poziomie typowo dla prograczy, to taki progracz nas rozwali bardzo szybko, bo tutaj spotkałem się w trybie online, że rozpieprzyli mnie momentalnie. <laughs> No ale wiadomo, żeby sobie pograć, jesteśmy w stanie takie efektowne rzeczy robiąc, robić, grając po prostu tam drugi raz w życiu, tak powiedzmy. Jak widzieliście, teraz mamy kolejne postacie, kolejnych przeciwników. U wroga tutaj mamy Sea Viper, widzicie Hagara z gry Final Fight, kultowej, automatowej bijatyki scrollowanej. No i mamy Dantego. Ja akurat jakiegoś mega wielkiego poziomu trudności nie włączałem, bo jak widzicie jest to dość mocno dynamiczne i żeby sobie tak pogadać, pograć, to jest to dość ciężkie. No jak widzicie teraz Dante pomógł tutaj Hagarowi. Jak widzicie, nawet na czwartym pasku ma ten level, e, przeciwnik ma ten level e, e, znajdujący się na dole, który odpowiada za jakieś tam specjalne kombosy. No teraz niestety Dante sfailował, a szkoda, bo byście widzieli kolejny jakiś z tych efektownych ataków. I tak naprawdę ja jestem zachwycony, jeżeli chodzi tutaj o wykonanie tej gry. E, grałem we wcześniejszy Marvel versus. Capcom jeden, który, no wiadomo, jest już wiekowy, można powiedzieć, ma już swoje lata, wygląda dość okropnie w porównaniu tutaj do tego, co mamy w trójce. No tutaj zawsze zwracam uwagę też na detale teraz e, tych plansz, tego wszystkiego. Ja może akurat nie jestem jakimś w tej chwili fanem wielkim bijatyk, bo troszkę wyrosłem, jak byłem młodszy, to bardzo lubiłem w bijatyki grać. W tej chwili już wolę troszkę inny rodzaj gier, oczywiście w bijatyki pogram, ale no tak jak mówię, fanem nie jestem. Tak się przyglądając, widzicie teraz na jakiejś ruchomej platformie tutaj się poruszamy. Gdzieś tam jakieś budynki w tle, helikoptery latają, jakieś papierki czy tam inne pierdołki. Jest tego dość sporo. Zerkam tutaj jeszcze na czas gameplayu. Mamy jedenaście minut, zmieńmy sobie więc może ekipę. Zagrajmy na normalu.
Capcom three is here. I'm gonna take
Bo przebierajmy w postaciach, nie będzie, niech będzie Albert Wesker z Residenta. Tutaj też wybieramy oczywiście różne tryby walki, co żeście widzieli przed momentem. Ja tutaj sobie poprzeglądam tych jeszcze ziomalków. Wybierzmy X dwadzieścia trzy, że tak to nazwę. Nie mam pojęcia, skąd jest ta laska. No i jeszcze kogoś tutaj znajdźmy. Co mnie cieszy, że jest mało postaci ze Street Fightera, bo naprawdę Street Fighter ma tych edycji multum. Tutaj akurat jak widzicie, jeżeli chodzi o postaci ze Street Fightera, jest ich tylko kilka. Jest Ryu, jest Chun-Li i tam jeszcze chyba, jeszcze ktoś chyba jest. No teraz akurat nie chce mi się myśleć, bo tutaj przebieram w tych postaciach. Mniej więcej wam je pokazuję.
Dobra, weźmy może... Hmm. Dylemat. Co by wam tu pokazać? A pokażę wam postać, która nie jest za ciekawa, która jest, yy, podejrzewam, była bossem w jakichś innych grach, ale nie jest jakaś yy, typowo taka skillowa do gry. W sensie jest trochę moim, moim zdaniem overpower. Dobra, weźmy, do weźmy tą postać i zobaczcie jeszcze tutaj kolejne ustawienia. No i przejdźmy do walki.
This world will soon be mine.
Jak widzicie, nasz Lachon. Bedas z Residenta akurat się trafiło, że jako przeciwnika też mamy Alberta Weskera. No i jedziemy z koksem. Jeżeli chodzi o system kombosów, jest on naprawdę e, porażający. E, mnie najwięcej udało się sto chyba siedemnaście hit combo zrobić. Także jak widzicie, <laughs> jest tego sporo. Dobra, zmieniliśmy sobie na laseczkę. Zwinna, szybka. Ok. No i postarajmy się tutaj jakiś specjal odpalić. Oczywiście im większy mamy ten pasek levelu na dole, to tym mocniejsze są te komba. Dobra, teraz wam pokażę tą najmniej ciekawą postać. Ona jest taka najmniej mobilna, ale strzelająca na każdym tutaj, w każdej okazji pierdami z dupy. Zjaramy. No niestety akurat nie wyszedł ten kombos tak jak chciałem. Okej, ale jedziemy dalej. No i kombinujemy. Także widzicie, mniej więcej powoli patrzę na czas gameplayu. Widzę, że jeszcze około trzydzieści sekund do końca, także powoli z wami się zażegnam. Widzicie, jak wygląda Marvel versus. Capcom trzy. Sami zainteresujcie się, czy chcecie grać w tą grę, czy, czy chcecie ją omijać. Ja ze swojej strony się z wami żegnam. Trzymajcie się, mam nadzieję, że będziemy się widzieć w innych filmikach. I tak jak mówię, jak chcecie mnie wspierać, posyłajcie te z, filmiki znajomym z PlayStation trzy, z PlayStation trzy znajomym, którzy mają PlayStation trzy. Być może na pewno e, część z tych filmików e, im się gdzieś przyda. Trzymajcie się, hej!